Cześć, dzień dobry, witam się z Wami na filmie, który powiedziałam Wam, że będzie, jeżeli będą pytania, i te pytania są i one są mega, mega fajne. Ja jestem po pracy, po treningu, szybko tylko wskoczyłam w tą samą bluzę, którą miałam w pracy, żeby, wiecie, żeby, jak to się mówi, żeby mieć z głowy, bo wiedziałam, że jak siądę nagrywać, a później będę ćwiczyć, to nie ma opcji, żeby to się zgrało. Także zostawiłam sobie tu wszystko centralnie na sofie i później po tym idę się szybko umyć do końca i jak to się mówi, i przebieram się. Ale lećmy z tym koksem. Jeżeli waszego pytania nie ma w tym filmie, to znaczy, że zobaczyłam to pytanie na przykład jutro lub dzisiaj już go nie zdążyłam zobaczyć. Mam tyle pytań, które jakby zescreenshotowałam, które rzuciły mi się w oczy, bo wiadomo, na wszystkie komentarze jeszcze nie odpowiedziałam, bo byłam w pracy. Więc jeżeli nie było waszego pytania w tym filmie, to na pewno jeszcze się pojawi w następnym filmie. Ale naprawdę pytania są super i nie przedłużając, po prostu poznajcie mnie lepiej. Niektóre pytania myślę, że dla osób, które są ze mną dłużej, będą powtarzalne, ale nie ma nic, jak poznałam Andrę, także wiem, że już słyszeliście to 100 razy, ale będą też takie rzeczy, o których nie mówiłam w sumie na tym kanale, albo mówiłam dawno temu. Więc jeżeli coś na 100% się nie pokrywa, to też możliwe, że moja pamięć szwankuje, ale myślę, że wszystko powiem tak, jak było, bez dodawania lub odejmowania niczego, ale wiecie, jak to czasem bywa z naszą pamięcią. No ale jedźmy z tym koksem. Pierwsze pytanie. Jak wygląda sytuacja na rynku pracy w Wielkiej Brytanii? Czy Twoim zdaniem emigracja w 2026 roku ma sens? I powiem Wam szczerze, że do Wielkiej Brytanii nie, ponieważ oczywiście teraz, żeby przebywać w Wielkiej Brytanii, trzeba mieć tak zwany status osiedleńca i wiem, że można przyjechać do Anglii do pracy, ale jest to dość drogie z tego, co wiem, też nie chcę tutaj kłamać, ale wczoraj nawet albo przedwczoraj właśnie wyświetlił mi się TikTok dziewczyny, która przyjechała na studia i nawet przyjeżdżając na studia jej wiza była dość droga, także po pierwsze sam przyjazd tutaj teraz nie jest tani. I też powiem Wam, że ceny, jakie są, żeby wynająć mieszkanie, czy tam nawet pokój, są bardzo dużo, bardzo drogie, przepraszam, a same płace są bardzo, bardzo słabe dla osoby, która dopiero przyjeżdża, albo nawet nie przyjeżdża, ale jest tyle zawodów, słuchajcie, które powinny być więcej płacone, a niestety nie są. I nawet dzisiaj siedząc na przerwie, przeglądaliśmy Facebooka, wiecie, my zawsze przeglądamy sobie Facebooka, nie że wszyscy na jednym telefonie, ale na, nie wiem, coś komuś się rzuci i mamy wtedy temat do pogadania na przerwie. I właśnie było kilka ofert różnych prac i słuchajcie, wszędzie, ale to wszędzie stawka była minimalna.
Więc wydaje mi się, że jeżeli ktoś tutaj przyjeżdża typowo na zarobek, żeby, nie wiem, zarobić, odłożyć i wyjechać, to nie ma takiej opcji, bo chyba że przyjeżdża naprawdę z jakimś mega, mega zawodem i przyjeżdża tutaj na kontrakt do jakiejś firmy, gdzie naprawdę sporo zarobi, nie wiem, ma też zagwarantowane mieszkanie, ale nie oszukujmy się, większość z nas takich opcji nie ma, więc dla takich zwykłych <laughs> ludzi jak ja, czy większość pewnie z Was, to myślę, że wyjazd do UK w 2026 jest nieopłacalny. Jeżeli ktoś tutaj już jest i żyje, żeby żyć, to też jak najbardziej jest fajnie, ale żeby też żyć, ale odkładać jakieś duże pieniądze, żeby, nie wiem, wybudować się w Polsce, to też myślę przy standardowej pracy nie jest to tak łatwe. Jeżeli chce się żyć pełnią życia, czyli nie wiem, gdzieś wyjść na jakiś obiad, jeść co się chce jeść, bo wiecie, bo też można żyć tak, że żyje się na misce ryżu i na fasolce z puszki i wydaje się 20 funtów miesięcznie na jedzenie, to tak też można. Ale mówiąc o takich normalnych, normalnych warunkach, wydaje mi się, że nie. I myślę, że większość osób, które jest u mnie na kanale tutaj i mieszka w Wielkiej Brytanii, się ze mną zgodzi, że w tych latach właśnie już nie opłaca się wyjazd tu. Gdybym miała zaczynać od zera i miałabym gdzieś wyjechać, to myślę, że po prostu bym szukała gdzieś cieplejszych krajów. Grecja, Hiszpania, ale pomimo tego, że kocham bardziej Grecję, to wydaje mi się, że Hiszpania by była prostszym krajem dla mnie, ze względu, że wydaje mi się, że hiszpański jest dużo prostszym językiem do nauczenia się niż język grecki. Także nie, kończąc temat, wydaje mi się, że emigracja do UK w 2026 jest nieopłacalna. Jakbyś miała nieograniczone fundusze i miesiąc urlopu, to gdzie chciałabyś pojechać? Wiecie, u mnie jest proste, bo to by była Wielka Brytania, ponieważ ja nigdzie nie ruszam się bez Bustera, więc była to by Anglia, ale chciałabym sobie zrobić taką na przykład właśnie miesięczną objazdówkę właśnie w Kornwalii, myślę, że na przykład tutaj jesteśmy kilka dni, tutaj jesteśmy kilka dni, tutaj jesteśmy kilka dni, gdzie jest dużo plaż, gdzieś właśnie w okresie letnim i to by był taki mój najfajniejszy urlop. Po prostu przez miesiąc nie myślenie o tym, że muszę gotować, prać, nie wiem, iść, chodzić do pracy, ale gdzieś dużo, dużo plaż, żeby Buster był po prostu szczęśliwy, że może biegać po piasku, bo jak pamiętacie, on kocha plaże. Także nie mam jakichś zagranicznych miejscowości, ponieważ dla mnie teraz wakacje bez młodego byłyby, to nie byłyby wakacje, tak po prostu, nie? Dobra ryba? Pyszna. I tutaj mam już dalszą Czegoś z komentarza, ale już tutaj nie ma pytań, jak dobrze widzę. Więc przejdźmy do kolejnego pytania. Dlaczego wybrałaś akurat Bustera? Co sprawiło, że wiedziałaś, że to akurat on wejdzie do Twojego życia? No i teraz nie wszyscy wiedzą tą historię, a niektórzy z Was możliwe, że zapomnieli. Kiedy zdecydowaliśmy się na adopcję psa, ja byłam na różnych, różnych stronach adopcyjnych. Polskiej, rumuńskiej, właśnie z Bośni. Ta jedyna fundacja była z Bośni. Nie wiem, jak to się stało, że ja w ogóle na stronę z Bośni trafiłam. No ale miałam różne strony, różne psy się wyświetlały. Wiedziałam, że adopcja w UK jest praktycznie niemożliwa przez to, jak pracujemy. A tutaj po prostu wymogi są dość wysokie. I pewnego dnia przyglądając, naprawdę nie miałam też takiego parcia, że codziennie przyglądałam wszystkie strony, ale wchodziłam sobie raz dziennie, coś tam przyglądałam. No i ten tutaj Bastuś i jego brat wpadli mi w oko. Zostali znalezieni wraz ze swoją mamą na ulicy z całym rodzeństwem i zgarnięci z ulicy do schroniska. Ogłoszenie było o jego mamę, która w momencie, kiedy ja zobaczyłam Bustera, już czekała na adopcję, już ktoś adoptował. I rodzeństwo zostało dwóch chłopaków, właśnie Buster, który kiedyś nazywał się Pickle, i jego brat. I ja w ogóle, słuchajcie, na początku chciałam jego brata. To był w ogóle taki, że ja mówię, nie, ten drugi mi się podoba. A Andre mówi, nie, ja chcę tego. I on pokazał Bustera. On się tak na niego uparł. Ja mówię, dobra, dobra, twój pierwszy pies, to niech będzie ten czarnuszek nasz. I słuchajcie, mało brakowało, a my byśmy tego naszego szczęścia nie mieli, ponieważ kiedy napisałam do schroniska, okazało się, że jego brat już jest adoptowany, ten, który mi się, że tak powiem, podobał jako pierwszy pies, a Buster miał zrobioną rezerwację. I w tym schronisku było tak, że jeżeli na przykład ktoś jakoś wspomógł to schronisko, miał pierwszeństwo, lub jeżeli ktoś na przykład sponsorował jakiegoś psa, też miał takie pierwszeństwo w adopcji. Więc jak dostałam wiadomość, że niestety, ale Buster jest zarezerwowany i nie będzie mógł zostać przez nas adoptowany, zrobiło mi się tak przykro. Oczywiście to było jeszcze zanim w ogóle wypełniliśmy aplikację chyba, albo po. Wydaje mi się, że tak, aplikacja chyba była później. Musiałam, pamiętam, wysłać film naszych schodów, ogrodu, całe wideo. Właśnie na początku w ogóle miałam poradzone, żeby nie biegał po schodach, więc on w ogóle na początek nie miał prawa wejścia na górę i wszyscy żyliśmy na dole, ale nieważne. Do brzegu. I słuchajcie, oferowano nam inne szczeniaki. Nigdy nie zapomnę takich fajnych, brązowych. Były to przepiękne pieski, ale po prostu nie poczuliśmy tego czegoś, pomimo tego, że to były Piękne piękności, po prostu to serce nam nie zabiło. Ja napisałam wtedy, pamiętam, do tego schroniska, że po prostu nie czuję tego czegoś, a nie chcę brać psa na siłę, bo muszę poczuć to coś. Wiem, że to brzmi dziwnie, bo to było przez internet, to nie było tak, że ja weszłam do schroniska i mogłam tą więź nawiązać, ale po prostu coś już w tym momencie czuliśmy do tego naszego młodego, że nie chcieliśmy. No i ten pan mi napisał, że jakaś tam w takim razie jest w ogóle nikła szansa, ponieważ pani, która miała wpłacić depozyt dla Bustera, ociąga się z płatnością i dadzą jej kilka dni, już nie pamiętam ile. Pamiętam, że to było 200 funtów, bo cały transport jego kosztował 400 funtów, żeby go przewieźć z Bośni do UK. I właśnie połowa 200 funtów to była jakby zadatek już na to, że naprawdę go bierzemy. I właśnie minęło kilka dni, jak dziś pamiętam, byliśmy ze znajomymi w pubie, w Dunstable po pracy. Poszliśmy sobie i właśnie dostałam telefon, że jeżeli nadal jestem zainteresowana, to oni już nie będą czekać na tą panią, która nie potrafi znaleźć 200 funtów, bo boją się, że ja po prostu znajdę gdzieś indziej psa i Buster zostanie bez domu, bo tamta pani go nie weźmie i ja go nie wezmę. Słuchajcie, ja w sekundę te pieniądze wpłaciłam i byłam tak szczęśliwa. I później w ogóle ja go chciałam nazwać Goofy, bo on miał strasznie duże uszy, jak był mały, ale jako że Buster był pierwszym psem mojego męża, czyli Andre, to bardzo mu zależało, żeby on chciał bardzo, bardzo nazwać tego psiaka, więc nazwał go Buster. No i dlatego został naszym Busterem, a oryginalne jego imię było Pickle, które nadała mu w ogóle pani, która adoptowała jego mamę, też tutaj w UK. I ja nie wiedziałam o tym, że ona mu nadała to imię i jak myśmy sobie pisały, bo ona adoptowała jego mamę i była sponsorem Bustera. Co to znaczy, że była sponsorem Bustera? Wybrała go jako szczeniaka i opłaciła jego wszystkie szczepionki, chipa i tak dalej. To wszystko było opłacane przez nią, ja tylko opłaciłam transport. I osoba, która właśnie jest sponsorem danego psa, ma przywilej, żeby go nazwać. I ona nazwała Pickle. Ja o tym nie wiedziałam i jeszcze do niej napisałam, że Boże, jak można dać na imię Pickle? I ona wtedy mi napisała, no ja mu dałam na imię Pickle. Słuchajcie, w życiu się gorzej nie czułam, jak wtedy, kiedy ona mi napisała, że to ona wybrała to imię, ale <laughs> oczywiście nie miała nic przeciwko, żebyśmy zmienili to imię. I dlatego jest Buster i nie wyobrażam sobie po prostu mieć innego teraz psa i w ogóle to naprawdę wydaje mi się było przeznaczenie, bo nawet nie wiem naprawdę, jakim cudem ja znalazłam się na tej stronie z Bośni, bo nigdy by mi nie przyszło do głowy, że mieszkam w Anglii, jestem Polką, a adoptuję psa z Bośni. Multicultural. I tu chyba było tyle.
I teraz mamy kolejne pytanie. I tu już jest dużo pytań. Super. Pierwsze pytanie. Jak to się stało, że znalazłaś się w UK i od kiedy tu jestem? No już jestem ponad 20 lat, minie. No i jak to można się domyślić, stało się tak, ponieważ moi rodzice wraz z bratem przyjechali tutaj do UK i jesteśmy. Czy masz tu całą swoją rodzinę i czy planujecie zostać na stałe? No teraz, wiecie, jak wiecie, mój tato odszedł 2 lata temu w styczniu. Mój brat mieszka daleko, daleko, daleko i nie mamy jakiegoś super kontaktu, więc jestem w sumie ja i mama. No i moja teraz nasza rodzina od strony Andre, no bo tak naprawdę oni wszyscy nas traktują, nawet moją mamę, jakbyśmy byli od zawsze rodziną. I tak planujemy tutaj zostać, nie wybieramy się nigdzie, nawet jak nas będą chcieli wykopać, to my nie jedziemy nigdzie. Skąd decyzja o adopcji Bustera? Ja zawsze wiedziałam, jak mieszkaliśmy już z teściami, kiedy ja już po prostu brakowało mi posiadania psa. Max i Mila byli u moich rodziców i wiadomo było, że mi ich nie oddadzą. Zresztą już byli przyzwyczajeni do innego trybu życia, że moi rodzice poświęcają mi więcej czasu, więcej chodzą i tak dalej. Więc kiedy zdecydowaliśmy się kupić dom, wiedzieliśmy, że jedna z pierwszych rzeczy, którą będziemy chcieli zrobić, to jest adoptować pieska. I tak naprawdę niewiele później od kupienia domu Buster się u nas pojawił, bo my odebraliśmy klucze do mieszkania w kwietniu. W kwietniu. Buster się urodził w marcu, no ale kilka miesięcy minęło, zanim, wiecie, zanim oni go zgarnęli z tej ulicy, zanim on przeszedł wszystkie kwarantanny, więc po prostu praktycznie od razu został adoptowany, jak kupiliśmy dom, więc wiedzieliśmy bardzo, że chcemy psa i nawet kupując dom, pomimo tego, że nie mieliśmy jeszcze wtedy młodego, patrzyliśmy pod względem tego, że ten pies się kiedyś pojawi i żeby był ogród. Także to było dla nas bardzo, bardzo ważne. A o samej decyzji, jak to się stało, że Buster jest z nami, myślę, że już opowiedziałam w poprzednim pytaniu. Czy lubisz lub planujesz mieć jeszcze inne kolejne zwierzątko? Jeśli tak, to jakie? Marzyłby mi się drugi pies, ale przy Busterze nie ma takiej opcji. Buster jest bardzo terytorialnym psem, jest bardzo zazdrosnym psem i wiem, że po prostu adoptując kolejnego psa, musiałabym go zaraz oddać, no bo wiadomo, że Buster jest tutaj pierwszy. Próbowaliśmy z psami znajomych i po prostu to się nie klei kupy. To po prostu nie działa. On dostaje takiej agresji jak nigdy, że ktoś tu ma wejść do jego domu i w ogóle przejść koło jego misek. Niby można by było w jakąś współpracę postarać się z behawiorystą, ale jak to się mówi? Można by było zrobić sprawę z behawiorystą, ale To są duże koszta, nie wiadomo, czy by to też zadziałało, bo wiem, że ludzie pracują po kilka lat i wyobraźcie sobie, że niby jest wszystko ok, ja biorę psa i nagle się okazuje, że muszę psa oddać, ponieważ Buster jest do niego agresywny i muszę oddać psa z powrotem do schroniska. Nie chciałabym tak zrobić. Marzeniem byłoby drugi pies, ale realnie nie, także nie będę mieć kolejnego zwierzątka. Dajcie sekundkę, bo do mnie napisała Basia. Gdzie skończyliśmy? Czy więcej masz znajomych, przyjaciół angielskojęzycznych, czy jednak Polaków? Wydaje mi się, że anglojęzycznych, ale ja mam bardzo mało znajomych tak naprawdę. Bardzo małych. Mam bardzo fajnych polskich znajomych też, żeby nie było teraz, że mówię, że nie lubię Polaków za granicą. Nie, ja mam bardzo fajnych. Zresztą Basia jest Polką i to jest moja najlepsza przyjaciółka i są dwie Polki i ona jest ze mną od wielu, wielu, wielu lat. Marcio, jeżeli chodzi o męskiego przyjaciela, jest z Portugalii. Także mam niezły miks i myślę, że ogólnie wiadomo, miksuję się trochę bardziej z mieszanym towarzystwem, ponieważ ja tak lubię. Ja lubię mieć mieszane towarzystwo, gdzie są Polacy, Rumuni, Anglicy, ale nie wiem, po prostu Europejczycy. I dlaczego mówię Europejczycy? Nie dlatego, że mam coś przeciwko osobom z innych krajów, ale po prostu chodzi o to, że mamy inne kultury i na przykład, nie wiem, my siądziemy, Polacy z Rumunami, postawimy alko na stole i nie wiem, pijemy, bawimy się, śmiejemy, a niestety jak są kultury, które, nie wiem, nie piją i całkiem inaczej spędzają czas, to jest bardzo ciężko się połączyć, jeżeli są aż tak diametralne różnice kulturowe. Więc jeżeli chodzi o jakieś spotykanie się poza pracą czy coś, to jest takie europejskie towarzystwo. O, to jest dobre słowo. Ale mam naprawdę miks ze znajomych. Miks, miks, miks. Czy z perspektywy lat uważasz, że kupno domu to była dobra decyzja? Słuchajcie, to była najlepsza decyzja ever. Po pierwsze, udało nam się kupić dom ostatnim rzutem na taśmę, zanim te ceny poszły mocno do góry. To po pierwsze. Po drugie, wynajęcie takiego domu, które my mamy teraz, to jest minimum 1300 funtów. To jest naprawdę minimum 1300 funtów. Dwa pokoje, ogród, garaż, podjazd. Minimum 1300. Nasz mortgage to jest 980 funtów. I wiem, ktoś może teraz powiedzieć, no tak, ale jak mi się coś zepsuje, to przychodzi landlord i to naprawia. No niby tak, tylko że jak ja sobie pomyślę, że w przeciągu roku zaoszczędziłam 5000 funtów, nie płacąc tego komuś, tylko zostaje mi to w kieszeni, to jak raz na jakiś czas muszę sobie sama coś kupić albo wymienić, To nie jest jakaś tragedia. Szczerze mówiąc, odpukać, mamy ten dom, niedługo minie 5 lat i wszystkie sprzęty, które kupiliśmy, pralka, lodówka, zamrażalka, wszystkie, wszystkie sprzęty, odpukać, trzymają się super, także i tak nie musieliśmy nic wymieniać. A to, że się maluje, wydaje mi się, że raczej większość z Was, nawet jak ma wynajmowane, maluje sobie sama, odświeża sobie sam pokój. A z takich większych rzeczy też się jeszcze nic nie stało, także naprawdę, naprawdę 100% nie żałuję decyzji o kupnie domu, bo mamy właśnie to po pierwsze, że płacimy dużo, dużo mniej niż płacilibyśmy, gdybyśmy wynajmowali i mamy też tą taką, jak to się mówi, peace of mind, że jutro nie dostanę listu, że mój landlord sprzedaje dom, tak jak to było, jak wiecie, u mojej mamy, gdzie najadła się mnóstwa stresu, gdzie po ponad 20 latach, gdzie nigdy by się nie spodziewała, że landlord sprzeda dom, że on to sprzedał. Koniec końców ma super mieszkanie, jest lepiej niż było, ale wiecie, moja mama też miała pomoc, ponieważ ona jest już w podeszłym wieku, przepraszam, ale tak się mówi, i jest na emeryturze, więc ta pomoc jej się należała. Gdybym to była ja i Andre, no to musielibyśmy po prostu sobie poszukać innego mieszkania droższego i nie byłoby, wiecie, nie mielibyśmy takiej pomocy. Także to, że nie muszę się martwić, czy jutro nie dostanę listu, że mam się wyprowadzić, to jest naprawdę, naprawdę bardzo fajne. Także nie żałuję i tak jak mówię, naprawdę oszczędzamy w tym momencie dużo pieniędzy na wynajem. Czy zawsze miałaś tak zwany kolorowy look, to znaczy różowe włosy, odważne okulary, kolorowy styl, czy to pojawiło się w jakimś okresie Twojego życia? I teraz jeżeli chodzi o farbowanie włosów, moje pierwsze włosy zafarbowałam w wieku 15-16 lat i kto był winny temu wszystkiemu? Michał Wiśniewski. Tak, byłam psychofanką zespołu Ich Troje, ale to tak na maksa, że jak mieliśmy te lepsze czasy już, jak my byliśmy w Polsce, a tato był pierwszy raz w Anglii i wiecie, no ta nasza sytuacja finansowa troszeczkę się poprawiła, to pani w kiosku, pamiętacie, miało się takie teczki w kiosku, nie wiem, czy dalej się w Polsce ma takie teczki, ale ze starych lat, to wiedziała, że jak tylko coś jest z Michałem Wiśniewskim, chociaż to by było małe zdjęcie i mały artykuł, to że ja to kupię. Znaczy moja mama mi kupi. I mój tato później zawsze mówi, ja pierdzielę, teraz już wiem, czego wy pieniędzy więcej nie macie, jak ja wysyłam, a wszystko idzie w Wiśniewskiego. Ja miałam cały pokój. I mi się tak podobały jego te czerwone włosy, że sama właśnie w tak młodym wieku je pofarbowałam. Później przez długi czas miałam standardowy kolor włosów, standardowo się ubierałam, szaro, czarno tak naprawdę. I powiem Wam, że ja tak wybuchłam, jak poznałam Andrę. On ze mnie chciałam stworzył. Ja byłam bardzo cicha, bardzo spokojna. Wiadomo, jak chodziło się na imprezy i był alkohol, to szalałam, ale ogólnie byłam bardzo cichą i spokojną osobą.
Ale przy Andry się bardzo otworzyłam. On bardzo podniósł moją samoocenę. To, że mówił codziennie, że jestem piękna, że jestem, znaczy mówi, on dalej tak mówi, że jestem piękna, że jestem mądra, że mogę wszystko, że jestem silna. Dawał mi takie wsparcie mentalne, psychiczne, jak nikt nigdy, bo od moich wszystkich byłych to tylko słyszałam, że jestem głupia, gruba. Co chcecie sobie pomyśleć, to ja to słyszałam. Gdzie przy nim naprawdę on mnie po prostu lift. Tak, że poczułam, że mogę coś robić ze sobą. I kiedy zaczęłam chodzić na imprezy, zobaczyłam, że ludzie się fajnie ubierają, pomyślałam, Boże, ja też bym tak chciała. I na początku się bardzo wstydziłam, ale z czasem po prostu ja czułam, ale czego ja się wstydzę? Czemu ja się wstydzę ludzi, skoro ja się czuję dobrze w swoim własnym stylu? I zaczęłam właśnie się inaczej ubierać, ubierać się tak, jak ja chcę. A jeżeli chodzi o różowy zawrót głowy, ja nigdy nie byłam fanką różowego. Nie, że go nie lubiłam, ale po prostu był sobie kolor. I różowy był jednym z ostatnich kolorów włosów, które zrobiłam, jakby późno zresztą mam teraz. I ja wcześniej często farbowałam włosy, że zmieniałam, tu czerwony, tu niebieski, tu zielony. Zrobiłam ten róż i ja poczułam, że to jest to. I ja po prostu zapajałam tą miłością do tego różu, tak, jak się bym w życiu nie spodziewała. I nie tylko właśnie zostałam w tym samym kolorze włosów, który już mam kilka lat teraz różowe, nie wyobrażam sobie zmienić teraz włosów na inny kolor, to jeszcze w dodatku pokochałam róż, że w sensie, że mogłabym mieć cały dom różowy i bym była szczęśliwa. Także nie, z czasem mi to przyszło. Kiedyś byłam cichą myszką, która po prostu siedziała w kącie, żeby nikt jej nie zauważył, a teraz po prostu jestem jakimś kolorowym ptakiem. Opowiesz coś więcej o pamiętniku odchudzania Vitalii, bo kilka z Was było zainteresowanych, że właśnie w komentarzach się pojawiło, że jesteście ze mną od Vitalii. Słuchajcie, Vitalia to był po prostu nic innego jak vlog, blog, gdzie dziewczyny po prostu ustalały sobie, jaką chcą mieć wagę, tam na takim paseczku, pamiętam, się ustawiało i nie wiem, chyba można było nawet codziennie update'ować tą wagę, ale wydaje mi się, że my tak mniej więcej update'owałyśmy ją co tydzień. I jak chudłyśmy, to wiecie, taki to było, że do przodu, do przodu idzie ten nasz hipek. Dzieliłyśmy się, to było typowe miejsce do odchudzania się, chociaż ja tam bardzo szybko zaczęłam pokazywać zdjęcia z wakacji, tam dużo dziewczyn zaczęło, ja dlatego zresztą na YouTube'a przeszłam. Ale właśnie tam głównie chodziło o to, żeby się wspierać, żeby dawać sobie rady, pokazywać to, motywować się do ćwiczeń, do diety. Ja, tak jak Wam już chyba mówiłam, potrzebuję zawsze takiej motywacji. To, że właśnie Wam wklejam na Instagrama, że zrobiłam trening, to, że zapisuję, ja muszę mieć takie coś, bo jak ja nie mam, to mi się nie chce tego robić i po prostu wydaje mi się, że jutro, pojutrze i mnie to motywowało. I tak samo motywowała mnie Vitalia. Tam było naprawdę bardzo dużo fajnych dziewczyn, które zresztą są ze mną do teraz. I naprawdę, jak byłam, no ja kiedyś tam byłam bardzo szczupła na tej Vitalii. Bardzo mało ważyłam, znaczy wtedy wydawało mi się, że dużo, ale teraz sobie myślę, że mało i fajnie wyglądałam, ale dla mnie wtedy byłam za gruba.
Nie wiem nawet, czy ten portal dalej działa. Ja w końcu z niego odeszłam, bo tam zaczęło się bardzo dużo hejtu robić, że dlaczego ja na przykład nigdy nie zapomnę tego, jak zostało mi ciągle zarzucane, że jestem na diecie, a piję kawę ze słodkim syropem. Bardzo często było mi to zarzucane. Myślę, że dziewczyny tutaj potwierdzą, jak pamiętały. Już nawet kiedyś na Vitalii było o mnie na forum coś założone i dla mnie to było koniec, toksyczne miejsce, goodbye i po prostu nie brakuje mi tego portalu. Nie wiem w ogóle, czy właśnie z dziewczyn, które są ze mną, piszcie mi dziewczyny, te z Was, które są ze mną od Vitalii, czy wy w ogóle dalej jesteście na tej Vitalii i czy ten portal nadal istnieje i jeżeli tak, to czy nadal jest tam hejt, czy już się uspokoiło. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Gdzie widzisz siebie za 10-20 lat? Widzę siebie <laughs> dosłownie w tym samym miejscu, w którym jestem. I słuchajcie, ja jestem szczęśliwa w tym miejscu, w którym jestem, w pracy, w której jestem. Ja na pewno się zestarzeję z Amazonem i ja czuję, że ja będę miała kiedyś złote biurko tam. Odpowiada mi praca, odpowiadają mi benefity, odpowiada mi zarobki. Naprawdę nie mogę narzekać, więc nie szukam jakiejś zmiany, ale wiadomo, nigdy nie wiadomo, co w życiu będzie. Fakt, który nikt o tobie nie wie, a jest zabawny. Nie wiem, czy Wam kiedyś mówiłam, ale ja mam bzika na punkcie długopisów. I to do tego stopnia, że u mnie na biurku ja się dzielę wszystkim. Jak wiecie, są u mnie wszystkie kremy do wyboru, do koloru. Każda dziewczyna i chłopak może przyjść, wziąć sobie krem, nie ma problemu, nawet nie muszą mnie pytać. Ja mam szafkę w pracy ze słodyczami, jak ktoś ma spadek cukru i przychodzą do mnie zazwyczaj albo dziewczyny w okresie, albo chłopaki bez okresu po prostu przychodzą, że chce im się coś słodkiego. Ja z każdym się dzielę. Z każdym się dzielę, nie ma problemu. Ale nie daj Bóg ktoś dotknie mój długopis, który jest specjalnym długopisem. Nie mówię o tych zwykłych długopisach, które wszyscy mamy Bika. Bo ja mam zawsze z 2-3 długopisy na biurku takie zwykłe, że jak ktoś chce coś zapisać, to sobie weźmie. I mam moje, czy to różowe z krówkami, czy dostałam od jednej dziewczyny cały w brylancikach, czy jakiś, który pisze z dodatkową obwódką. Jak ktoś mi tknie mój długopis, to ja dostaję nerwicy, ale dostaję tak nerwicy, że mi się ręce trzęsą. I ja potrafię do takiej osoby, <laughs> ostatnio moja menedżerka, nie ta teraz, tylko poprzednia, coś zapisała, wzięła ten długopis i ja już widzę, że ona wzięła ten długopis i już dostaje nerwicy. I ona poszła zrobić nam, znaczy ludziom briefa. Ja po prostu podeszłam, weszłam przed nią, jak ona mówiła i nie mogłam się powstrzymać. Zabrałam jej ten długopis i włożyłam jej w rękę zwykłym. Także fun fact o mnie jest nie tykać moich długopisów, bo dostaję nerwicy. Po prostu. Można brać zwykłe, ale nie te normalne. Jeżeli chodzi o długopisy, jestem samolubna. I teraz coś tu jeszcze było. I ostatnie pytanie. Czy masz jakieś marzenia, o których chciałabyś się z nami podzielić? Wiecie co, ja mam bardzo standardowe marzenia, żeby po prostu wszyscy naokoło mnie byli zdrowi, żebym ja była zdrowa, żebyśmy żyli jak najdłużej w zdrowiu. A tak, jeżeli chodzi o jakieś rzeczy fizyczne, namacalne, to ja nie mam jakichś takich. Wiadomo, że są jakieś mniejsze marzenia, że marzy mi się zrobić tutaj rękaw sobie cały na tatuażem, ale są to koszta, na które w tym momencie mnie nie stać.
Marzy mi się większy dom, szczerze mówiąc, taki, żebym mogła mieć walk-in wardrobe i wchodzę i wszędzie są ciuchy powieszone. Też raczej to się nie stanie, ale marzenia są, więc niech będą. Jakieś takie, wiecie, pomniejsze, żebym, nie wiem, co tydzień dostawała voucher na 100 funtów na Temu na przykład, żebym mogła sobie zamawiać te pierdółki. Ale no takie, wiecie, nie mam nic takiego, że śnię o tym dniami i nocami, bo zdrowie, zdrowie i rodzina wokoło jest najważniejsza, także żeby wszyscy się zdrowo trzymali i oczywiście mój Busterek, żeby żył jak najdłużej, a gdybym miała takie naprawdę marzenie, które ja gdzieś tam w środku wierzę, że to jest możliwe, żeby ktoś wynalazł lek, dzięki któremu możemy wstrzyknąć to psu, kotu, chomikowi, jakiemukolwiek zwierzęciowi, które kochamy, żeby mogło żyć do dnia, kiedy my żyjemy. Czyli my umieramy i pies, czy kot, czy koń, czy ktokolwiek umiera z nami. To by było dla mnie największe marzenie i największe szczęście. Kończę, bo myślałam, że to minie 10 minut, a ja do Was gadam 28 minut, także bardzo serdecznie dziękuję za pytania, były super. Mam nadzieję, że wyczerpałam odpowiedzi i jeżeli jeszcze macie jakieś pytania, a jeszcze ich nie zadaliście, piszcie tutaj pod spodem, ja chętnie odpowiem. Buziaki, pa pa!